Ale od razu.
Dobra.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Nie ma slipowania skuterów.
A na jakiej podstawie nie ma?
Na podstawie kierownictwo takie zarządzanie wydało.
Mhm, to proszę mi regulamin pokazać.
To proszę do kierownictwa, ja regulaminu nie mam.
Nie.
Zakaz jest slipowania. Chodzi jednostkę skuterów wodnych zakaz jest.
A jak? To jest taka sama jednostka jak każda łódka.
Tylko wodnych. Nie, niestety.
Nie no, proszę pana, to nie jest najmniejszy szacunek. Ja jestem...
Ale proszę bardzo dzwonić na stronę dyrekcji.
Ale OSiR nie jest zarządcą tego.
Ja takie, ja takie zlecenie dostałem, że zakaz slipowania.
Ale proszę pana, to jest miejsce publiczne.
Oczywiście.
No właśnie.
Ale widocznie wie pan co, dlaczego to powstało?
Nie wiem. A ja jestem mieszkańcem 27 lat i ja tak samo mam prawo z tego korzystać.
Dlatego, że ci z jachtów. Ja wiem o tym, kim pan jest, także pan mi nie musi mówić.
No, no to się cieszę, że pan wie.
No.
To da mi pan numer do kierownika.
I wie pan dlaczego to się stało?
Nie wiem.
I na tym nie zależy. Z tych jednostek zgłosili, że po prostu na skuterach tu szaleją i, i kierownictwo zakazało.
No to niech policja stanie i niech tych szaleńców. Ale co, wie pan, ja mogę to zwodować 100 metrów dalej i będę tu panu kręcił i co to da?
Niestety.
No i, co- no i, no i co to da? Będę jeździł w tam i z powrotem.
Ale ja mam.
I będę fale robił i co?
Ja, wie pan co, ja z panem nie będę dyskutował, bo ja mam takie polecenie i proszę, nic panu nie podam, proszę do kierownictwa w poniedziałek dzwonić, nie ma slipowania skuterów.
Proszę mi podać, ja rozumiem. To. No ale.
Wszystko.
Na jakiej podstawie? Niech mi pan powie, bo pan ucieka.
Na podstawie zarządzania kierownika.
No ale jakie jest zarządzenie? Jest każda, każdy port marina ma swój regulamin, tak?
Zarządzenie. Tak, jest zakaz.
To proszę mi pokazać. Nie, no pan mi pokaże dlaczego.
Od kierownika proszę. Nic panu nie pokażę, zakaz jest slipowania.
Nie, no to ale to co to jest pan za rozmowa? Ten pan mi pokaże.
To
To takie dał zarządzenie, pan mi powie, imię i nazwisko.
kierownik.
Ale kto to jest kierownik?
Marek Świderski.
Marek Widek.
Kierownik OSiR-u Świnoujskiej, kierownik
Czyli tutaj nagrywaj, tak, nagrałeś wszystko, no. To jest miasto przyjazne, y, prawda, turystom. Mamy piękny port sfinansowany z y, środków Unii Europejskiej, który, no, jakby to powiedzieć, nie może być użyty do celów rekre- rekreacyjnych, bo pan dyrektor sobie zażyczył,
Miasto dla turystów.
kierownik
że kierownik, tak, bo fale były, tak, musimy wodować sobie skuter gdzieś indziej.
Tak, no ale jak chcę zapłacić, jak chcę zapłacić.
Ale jak pan kurs przechodził na, na skuter, no to przecież pan wie, że nie wolno tutaj y, fale robić.
Gdzie jest? Ja, jakie fale? A co ma falowanie do wodowania, pan mi powie.
No ale no przed chwilą pan, ale coś innego pan mówi.
Co ma falowanie do wodowania? Jest znak przed kanałem zakaz sportów morskich, tak? I polowania, ale nie ma nic o tym, że jest zakaz wodowania.
Teraz to mi
Co mi pan będzie mówił? Co ja mogę, co nie mogę.
No ale przecież to jest ośrodka sportu i rekreacji, wie pan. Więc w czym problem?
Ale jak, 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 jakiego środki rekreacji? To jest, proszę pana, marina postawiona ze środków publicznych.
Ośrodka sportu i rekreacji jest teren.
To nie jest prywatny obiekt.
Możemy zapłacić za ten, za wędkowanie? Tak.
Za dwie ryby.
Za dwie ryby. Nie, za, za dwoje, nie?
Ja zaraz przyniosę.
Dobra, okej, nie ma sprawy.
Prywatyzację sobie robią, kurwa.
Chyba, że tam szekla.
Jest jakiś regulamin gdzieś?